Tak, to witamy dzisiaj w studio uczestniczki poprzedniej edycji programu Eurologis dwa w ramach projektu Erasmus plus. Przedstawiam uczennicę klasy trzeciej T L dwa Dominikę i Laurę.
Dzień dobry.
Mhm. Chcemy dzisiaj porozmawiać o Waszym wyjeździe do Bolonii we Włoszech w październiku zeszłego roku. Proszę powiedz, Dominiko, jak wyglądała integracja Waszej grupy?
Tak naprawdę stworzyliśmy jedną wielką rodzinę. Stworzyliśmy dom, w którym e, dzieliliśmy się obowiązkami i robiliśmy wszystko. Pranie, gotowanie, sprzątanie, robienie zakupów. Tak naprawdę wszystko, wszystko robiliśmy razem.
Mhm. Lauro, a czy mieliście jakieś wycieczki krajoznawcze?
E, tak, mieliśmy dwie wycieczki, jedną do Florencji, drugą do Wenecji. E, mieliśmy tam swojego przewodnika, który nas lepiej zapoznał z tymi miejscami. Mieliśmy gry miejskie oraz czas wolny, więc mieliśmy fajnie zagospodarowany ten czas.
A jakiego języka używaliście we Włoszech?
Głównie posługiwaliśmy się angielskim, ale osoby, które z nami pracowały, e, starały się nas nauczyć niektórych zwrotów, niektórych słów, niektórych zdań.
Mhm.
Także fajnie.
A co robiliście w czasie wolnym od pracy?
E, chodziliśmy na rynek Starego Miasta, żeby jeszcze lepiej tą kulturę włoską poznać. E, chodziliśmy do restauracji, by potrawy zasmakować ich. E, podziwialiśmy ulicznych artystów, no i jeszcze bardziej się integrowaliśmy razem.
Mhm. A jeżeli chodzi o te restauracje i włoskie smaki, to lepiej smakuje polska pizza czy włoska?
Zdecydowanie pizza włoska, to nawet nie ma porównania.
Mhm. A czy poznaliście jakichś fajnych ludzi na tych praktykach?
Tak, ja miałam cudownych ludzi, e, z którymi do teraz mam kontakt. Mam ich na Facebooku, mam ich, mam ich na Instagramie. Widzę, co się u nich dzieje, oni widzą, co u mnie, nieraz piszemy, rozmawiamy, więc fajnie.
Mhm. Cieszę się, że macie takie dobre wrażenia, ale pamiętajmy, że była to praktyka zawodowa. Chciałabym jeszcze zapytać, w jakich firmach odbywaliście te praktyki?
Między innymi w gastronomicznych, w, mm, w samochodowych i w e, spożywczych. W przeróżnych tak naprawdę firmach.
Mhm. A jaki był zakres obowiązków waszych?
Zakres obowiązków głównie opierał się na kompletacji zamówień, stwarzania dokumentacji, odbierania towarów, więc no.
Mhm. A gdybyście miały podsumować ten wasz wyjazd, to jakich słów byście użyły?
To zdecydowanie, gdybyśmy mogły jeszcze raz pojechać na taki wyjazd, to bez zastanowienia byśmy się spakowały i pojechały.
Mhm.
No, niesamowite doświadczenie, polecam wszystkim. <laughs>
Także dziękujemy bardzo Wam za podzielenie się swoimi wrażeniami i Państwu dziękujemy za uwagę.
My również dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia. Drodzy uczniowie klas drugich logistycznych i spedytorskich, chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić do udziału w programie Eurologis trzy w ramach projektu Erasmus plus. W następnym roku szkolnym organizujemy wyjazd do Hiszpanii, do miasta Saragossa. Przygotowanych zostało dwadzieścia osiem miejsc dla uczniów klas logistycznych i spedytorskich. Zapraszam do udziału w tym programie, mamy jeszcze wolne miejsca. Warunkiem uczestnictwa w tym projekcie jest zdanie egzaminu z języka angielskiego. Jest to egzamin ustny.
Proszę pamiętać, że są to praktyki zawodowe, więc większość czasu spędzamy w pracy. Podobnie jak uczniowie w Polsce będą to praktyki w firmach logistycznych, w którym będziemy dokonywali kompletacji zamówienia, uzupełniania dokumentów i różnych innych prostych prac magazynowych. Zachęcamy do udziału w projekcie międzynarodowym, ponieważ możemy zdobyć nowe doświadczenia, możemy potem podzielić się tymi naszymi doświadczeniami w swoim życiorysie i wyróżniać się wśród innych uczniów, którzy takiej praktyki zagranicznej nie ukończyli. Bardzo dziękuję i zapraszam chętnych do udziału w programie.